Drodzy studenci, młodzi przyjaciele, zwracam się dzisiaj do Was jako dziekan Wydziału Leśnego Uniwersytetu Rolniczego imienia Hugona Kołłątaja w Krakowie, uniwersytetu, który wybraliście na kolejne lata swojego studiowania życia w pięknym królewskim mieście Krakowie. Zwracam się do Was tą drogą, bo ona jest najprostsza i w kilku prostych słowach chciałem Wam przedstawić parę informacji jako dziekan, ponieważ niestety z przyczyn, które znamy, epidemicznych, zostaliście w pewien sposób jako rocznik pozbawieni możliwości uczestnictwa, bezpośredniego uczestnictwa w inauguracji roku akademickiego. To jest bardzo ważne wydarzenie w życiu uczelni. Zachęcam Was, żeby zaglądnąć na strony i zobaczyć transmisję z y, oficjalnych obchodów inauguracji roku akademickiego w wymiarze całej uczelni. Ta inauguracja odbędzie się szóstego października. Zachęcam Was również w miarę swoich oczywiście wyborów, preferencji, jeśli ktoś zechce też do uczestnictwa na Wydziale Leśnym takiej tradycyjnej też mszy świętej w dniu pierwszego października o ósmej rano w kościele Pana Jezusa Dobrego Pasterza. No i to są oczywiście osobiste już wybory, natomiast ta tradycja jest od lat na Wydziale Leśnym kultywowana. My w tym roku nie będziemy mieli bezpośrednio inauguracji, na której spotkamy się tylko w gronie sympatyków, przyjaciół, współpracowników, absolwentów Wydziału Leśnego i nowo wstępujących do społeczności akademickiej studentów. Yy, przypomnę, czy wspomnę, że yy, przysługuje Wam taki termin beani, czyli studenci nowo wstępujący. Ta immatrykulacja, czyli ślubowanie i wstąpienie do społeczności akademickiej jest bardzo ważnym wydarzeniem w życiu każdego człowieka. No przed Wami wspaniałe lata młodości. Studia, a szczególnie studia leśne są właśnie takimi bardzo dobrymi studiami przyrodniczymi, dającymi Wam możliwość wykształcenia przyrodniczego, inżynierskiego i myślę, że tu wiele słów nie potrzeba, sami to przeżyjecie. Ja do dziś bardzo dobrze wspominam studia i dzięki temu, że mam kontakt z Wami, ze studentami, wciąż czuję się młodo. Bardzo ważny atut studiów właśnie na kierunku leśnictwo to studia połączone z ćwiczeniami terenowymi, z szeregiem różnych właśnie zbieraniem eksponatów, kolekcji, no i taką bezpośrednią już nauką w murach uczelni, w laboratoriach, w salach wykładowych. To wszystko przed Wami, po to jest program studiów, po to jest sylabus, zawsze możecie zaglądnąć do systemu U S O S, w którym znajdziecie opisy przedmiotów. Mamy tutaj dla Was przygotowane odpowiednio też wszystkie warunki, które jest w stanie zapewnić uczelnia, jak chodzi o y, kwestie sanitarne, więc tutaj cały szereg osób, ludzi pracuje nad tym, żebyście czuli się bezpiecznie. Proszę Was bardzo o współpracę w tym zakresie, właśnie takie osobiste pilnowanie tych kwestii higieny, kwestii sanitarnych. Tu jest bezwzględnie potrzebna Wasza współpraca. O to Was proszę. Przed Wami studia w pięknym mieście Krakowie, ale również na Wydziale Leśnym, który ma długą tradycję, siedemdziesiąt lat, właśnie dobiega końca siedemdziesiąty rok funkcjonowania Wydziału Leśnego, oczywiście z małą przerwą związaną z historią Wydziału. Dziś, gdybym do Was, nowo wstępujących, mówił tylko o historii, pewnie nie odbieralibyście tego w sposób taki, bym powiedział, z dużym zainteresowaniem, ale jeśli ktoś chce głęboko tej historii dotknąć, poznać ją, zachęcam, materiały są właśnie wydawane i w postaci książek historii, ta wydawnictwa jubileuszowe sprzed roku, ale i na stronie internetowej znajdziecie tam informacje o historii wydziału, o profesorach, o ludziach, którzy tę historię kształtowali. Wydział ma bardzo dobre tradycje. Wydział posiada obecnie kategorię naukową A, czyli najwyższą. Mamy otwarte nowe specjalności na studiach magisterskich. Tuż po studiach inżynierskich zapraszam na studia magisterskie, a może i studia trzeciego stopnia doktoranckie w ramach tak obecnie nazywanej szkoły doktorskiej. To wszystko przed Wami. Studiujcie, uczcie się, korzystajcie z czasu studiowania, korzystajcie z uroków miasta, życia studenckiego. Pamiętajcie, że zawsze możecie się do nauczycieli zwrócić nie tylko o poradę taką merytoryczną, naukową, ale również na początku studiów na taką zwykłą poradę, jak funkcjonować w tym środowisku, jak się poruszać, jak się uczyć, szczególnie przy organizacji tak zwanej hybrydowej organizacji zajęć, czyli część w dostępie online, część bezpośrednio. Wszystkie zasady też napisałem z panem prodziekanem Maciejem Pachem, zostały do Was wysłane i to z tym bardzo proszę się zapoznać. Jeszcze kilka takich wskazówek z życia codziennego akademickiego. W dziekanacie oczywiście panie są, służą pomocą, odpowiednio przydzielone do właśnie waszego rocznika, do specjalności. Jest pani kierownik dziekanatu, pani doktor Joanna Duda-Surman. Z nią może bezpośrednio mniej będziecie mieli do czynienia. Jeśli chodzi o strukturę wydziału, to Prodziekanem, czyli tym, który ma bezpośrednio z Wami kontakt, jest pan profesor Maciej Pach. On ma też godziny dyżuru, informacji udziela, podejmuje z upoważnienia właśnie pana rektora wszystkie decyzje tak zwane administracyjne, czyli w trybie studiowania to też ta dorosłość właśnie, wkraczacie w nią takim żwawym krokiem, czyli też pamiętajcie o terminach zaliczeń, pamiętajcie o wypełnianiu swoich obowiązków. Jak będą wypełnione obowiązki, to i przyjemności na Was też na pewno czekają. Jeśli chodzi o samą uczelnię, Uniwersytet Rolniczy, uczelnia z dużą tradycją, uczelnia mocna, zapewniająca Wam dobre warunki socjalne. Korzystajcie z nich, macie wszystkie te informacje, możecie się z nimi zapoznać. Rektorem uczelni w tej kadencji jest pan profesor Sylwester Tabor. To wspaniały człowiek, przez wiele lat był związany również bezpośrednio ze studentami, był prorektorem do spraw studenckich. Chciałbym Wam życzyć, żebyście mieli jak najmniej kontaktu bezpośredniego z panem rektorem, jak chodzi o kwestię decyzji administracji, bo tu na miejscu większość załatwicie, a chciałbym, żebyście mieli kontakt z panem rektorem właśnie na tych różnych uroczystościach, imprezach, również studenckich, które przed Wami. Macie również prorektora do spraw studenckich, to jest właśnie pan profesor Bogdał, z nim też będziecie się mogli kontaktować bezpośrednio. Inne piony, które są na uczelni, może Was mniej interesują, to jest kwestia nauki, organizacji, zarządzania uczelnią. Tutaj nie chciałbym Wam zaprzątać na razie głowy, to stopniowo będziecie się dowiadywali. Jesteście tu na kampusie na dwudziestego dziewiątego listopada, częściowo w akademikach, częściowo na stacjach, w systemie hybrydowym, też pewnie przed monitorem komputera w domu. Macie tutaj budynek dobrze wyposażony Wydziału Leśnego, świetne laboratoria, o wszystko to dbamy. Proszę Was, żebyście też dbali o mienie, o te wszystkie kwestie, które kupujemy, robimy, remontujemy, żeby dla Was były, żeby Wam służyły. Dbajcie o to, wspólnie dbajmy o ten wydział. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do studiowania i życzę wszystkiego dobrego, pomyślności w nowym roku akademickim i na nowym etapie Waszego życia. Vivat Akademia, vivat profesores, vivat studenci.